Ładnych parę lat temu, kiedy to jeszcze szalone króliki nie opanowały Ubisoftu, działał tam pewien dziwaczny bohater. Charakteryzowała go wielka głowa z dziwaczną fryzurą i brak widocznych kończyn. Obok tułowia magicznie fruwały rękawiczki i buty. Taki to właśnie był Rayman, bohater jednej z najlepiej wspominanych platformówek. Już w listopadzie dostaniemy kilkukrotnie przekładane Rayman Origins, które powraca do korzeni serii i będzie charakteryzować się dwuwymiarową grafiką. Każdy, kto miał styczność z pierwszą odsłoną serii, wie, czego może się spodziewać. Przedzieramy się z lewej strony do prawej, podskakując, niwelując przeszkody na naszej drodze i rozwiązując proste zagadki. Naraz będzie mogło to robić aż 4 graczy, co z pewnością da dużo frajdy. Niby nic specjalnego, ale jednak powoli gatunek gier platformowych w dwóch wymiarach odżywa. W Origins, jak sama nazwa wskazuje, wcielimy się w młodego, nieopierzonego Raymana, który to wyrusza po raz pierwszy w podróż pełną przygód. Dzięki temu wszyscy napotkani bohaterowie będą znacznie bardziej dziecinni, niedojrzali i trochę zwariowani. Żeby jeszcze bardziej utrzymać klimat, dorzucono element interakcji między postaciami. W ten sposób kooperacja może bardzo szybko przekształcić się w rywalizację albo nawet otwartą walkę pomiędzy graczami. Nie jest to żaden rozbudowany element gry, a jednak tutaj pasuje idealnie. Ma być bardzo młodzieżowo czy wręcz dziecinnie, jak w bajkach z Kaczorem Daffy. I tak właśnie jest. Tym, co na dzień dzisiejszy wyróżnia nową produkcję Ubisoftu z całego zalewu innych gier, jest grafika. Postawiono tutaj na bardzo dopracowane środowisko 2D. Żywe kolory po prostu wyrywają się z ekranu podczas zabawy. Jest to wręcz niesamowite, jak dobrze wygląda ta gra. Czy to bardzo szczegółowe i dopracowane stworki, czy też lokacje, po prostu cieszą oko. Warto też zauważyć, że Origins jest pierwszym tytułem promującym UbiArt Framework, czyli zestaw narzędzi deweloperskich mających pozwolić na nieskrępowane tworzenie obrazków i bezproblemowe przenoszenie ich do gier. Ta podobno przełomowa technologia pozwala na zmniejszenie ekip pracującej nad grą bez utraty jakości produktu finalnego. A gdy dodamy do tego, że praca nad tą technologią była wspierana przez francuski rząd, robi się naprawdę interesująco. Jeśli Rayman wypali, to w przyszłości z pewnością możemy spodziewać się większej gamy gier korzystających z tego magicznego zestawu narzędzi. Rayman Origins to tytuł nadający się dla każdego gracza, czy to starszego, czy młodszego. Nawet rodzice ze swoimi dziećmi powinni wspólnie dobrze się bawić przy tym tytule. Nie doszukiwałbym się w nowym Raymanie jakiejś głębi czy skomplikowanej mechaniki, bo nie o to tym razem chodzi. Tu mamy po prostu czerpać przyjemność z rozgrywki i podziwiać 12 różnych środowisk wyglądających jak stare, dobre kreskówki. Dla posiadaczy Wii może to nie być nic szczególnego, gdyż te osoby miały okazję skosztować w 2D przygód Mario.
Posiadacze PlayStation 3 i Xbox 360 byli jednak pozbawieni tego typu gier. Origins powinno zaspokoić ich głód na tego typu produkcje. Niestety nowych przygód Raymana nie zapowiedziano na komputery. Nie nazwałbym siebie wielkim fanem maskotki Ubisoftu. Nie przeszkadza mi to jednak być naprawdę pozytywnie nastawionym do Rayman Origins. Gra zapowiada się na naprawdę przyjemny tytuł dla pojedynczego gracza, a tryb kooperacji szykuje się na jeszcze mocniejszy element tej pozycji. Ja jestem zdecydowanie na tak, a i wy, drodzy widzowie, jeśli szukacie platformówki 2D, powinniście zainteresować się powrotem Raymana, który to pojawi się na półkach sklepowych 25 listopada. A jeśli już chcecie zamówić własny egzemplarz Rayman Origins, wejdźcie na stronę sklepu muve.pl. A my słyszymy się przy następnej okazji. Mówił dla was Kerlik z Grasz24.